Co tak
Klaudia Kmieciak jest nową uczennicą licealnej 2d. Dziewczyna ma celiakię, dlatego nie może jeść niczego, co zawiera gluten.
Zamiaru dostać kolejnej jedynki.
Spoko, ja wam dam odpisać. Miałam to w poprzedniej szkole.
Jejku, naprawdę normalnie ratujesz nam życie.
Spoko.
No może nie życie, ale sytuację z Kremer. Trzymaj ciastko w zamiar. Pełnozbożowe, z orzechami, no po prostu uwielbiam.
Dzięki, ale nie mogę.
No co ty, nie gadaj, że się odchudzasz, że jesteś na jakiejś diecie czy coś takiego.
Nie, co wy, nie. Ja po prostu nie jem glutenu.
No, ale jak chyba jedno ciastko zjesz, to nic ci się nie stanie.
No właśnie nie mogę nawet kawałeczka. Mam celiakię.
Czyli?
Czyli nietolerancja na gluten.
To co ty jesz?
No, to w czym nie ma glutenu. Celiakia to bardzo rzadka choroba, ale trafiła akurat na mnie. Strasznie mnie denerwuje, że nie mogę jeść tego, co inni, no ale no co ja z tym zrobię? Mam nadzieję, że koleżanki zaakceptują mnie taką, jaką jestem, bo naprawdę bardzo je polubiłam.
Hej laski, co wy tam oglądacie? Nowe buty, bo ja sobie wczoraj kupiłam.
Czekaj, Patty, czytamy o glutenie.
Jak słyszę słowo gluten, to mi się niedobrze robi. Nie macie nic ciekawszego do czytania?
Klaudia z klasy jest chora. Nie toleruje glutenu.
Wkurza mnie ta Klaudia. Wymyśliła sobie, że nie może jeść glutenu, bo to się teraz takie modne zrobiło. Myśli, że jak przyniesie jakieś ciastka z kukurydzy, to będzie fajna. A dziewczyny? Nie wiem, co im odbiło, że są nią tak zafascynowane. Głupia szpanerka.
Dziewczyny, w tej nowej pizzerii, o której wam mówiłam wczoraj, jest jakaś promocja, dwie pizze w cenie jednej. Idziemy, prawda?
No spoko, możemy.
A ty co na to?
Ja odpadam. Pizza ma gluten.
Mamy dla ciebie nowy, świetny plan.
Olewamy pizzerię, jeżeli nie możesz jeść pizzy.
Nie, dziewczyny, spoko. Jak chcecie jeść do pizzy, to idźcie. Nie zmieniajcie planów tylko przeze mnie.
My chcemy, żebyś poszła z nami.
Dziękuję, to miłe. To gdzie idziemy?
Na piwo.
Na jedno, okej?
Ja nie mogę iść na piwo.
A to dlaczego?
Też ma gluten.
Boże, piwo też ma naprawdę gluten?
No, faktycznie nie ogarnęłyśmy tego. To może powiesz nam, gdzie ty możesz chodzić coś zjeść?
Jak chodzę do knajpy, to na przykład na sushi. Tam nie ma glutenu i nie muszę się ograniczać.
Jadłam kiedyś sushi, było całkiem smaczne.
A wiecie, że ja nigdy nie jadłam i w sumie to bym chętnie spróbowała.
Ta Klaudia mnie coraz bardziej wkurza. Nie dość, że robi z siebie widowisko, bo nie je glutenu, to jeszcze będzie moje kumpelki wyciągać na jakieś sushi. Nie ma opcji. Jak jeszcze raz mnie wkurzy, to pożałuję.
Cześć Patrycja, czemu wczoraj nie przyszłaś? Pisałyśmy do ciebie.
Powiedziałam wam, że nie idę na żadne głupie sushi. Miałyśmy iść na pizzę.
Patrycja jest zazdrosna i zamierza udowodnić, że Klaudia udaje chorą, aby zwrócić na siebie uwagę.
Że ta Klaudia jest chora.
Po pierwsze, po co bym miała kłamać? Poza tym, co mnie to obchodzi? I przynajmniej zjadłam sushi.
Musimy jakoś udowodnić, że ona kłamie.
Jak chcesz to zrobić?
Damy jej coś do zjedzenia z glutenem.
Ona ci tego nie zje.
Zje. Mam pomysł. Kupię bezglutenowe ciasteczka, zamienię je na zwykłe herbatniki i damy jej to do zjedzenia.
Zobaczysz, jak ona zje to ciastko i nic jej nie będzie, to cała szkoła będzie się z niej śmiała i cała szkoła dowie się, z jaka z niej bezglutenowa kłamczucha.
No dobra.
Stwierdziłam, że jak nie jesz glutenu i dziewczyny też powoli zaczynają w to wchodzić, to ja też spróbuję.
Teraz będziesz chodzić z nami na sushi i jeść bezglutenową pizzę?
Jasne, aż kupiłam bezglutenowe ciastka. Częstujcie się.
Wezmę jedno. Dzięki.
No i mamy to. Ta głupia Klaudia zjadła zwykłe ciastko z glutenem i co? Żyje.
Klaudia, co się dzieje?
Nie wytrzymam, boli mnie.
Brzuch ją boli. Pytałam się, czy ma okres, nie ma. Zjadła w domu śniadanie i tylko w szkole jedno ciastko.
Klaudia, ale chorujesz na coś, tak?
Nie dobra, mam celiakię, ale pilnuję diety.
Jejku, Klaudia, co się stało?
Ma ostry ból brzucha, jedzie do szpitala.
Ja chyba wiem, dlaczego ona zjadła herbatnika, takiego zwykłego.
Z glutenem? Dobrze, że nam o tym mówisz. Musimy ją szybko zabrać do szpitala.
Klaudia, twoi rodzice są już w szpitalu, czekają na ciebie, dobrze? Zaraz, ale chodź, co ty powiedziałeś? Co ona zjadła, że co?
No bo Weronika i Patrycja nie wierzyły w to, że Klaudia jest chora i podmieniły jej ciastka na takie zwykłe z glutenem. Widzicie, co zrobiłyście? Klaudię zabrało pogotowie. Patrycja od początku nie wierzyła w to, że Klaudia choruje. Twierdziła, że wymyśliła sobie tą chorobę i że po prostu chce nią zaszpanować, bo niby to teraz takie modne. A potem udawałaś, że sama nie chcesz jeść glutenu.
Dziewczyny, zawiodłem się na was. Naprawdę, to, co zrobiłyście, jest karygodne.
Wiedziałam, że Patty nie wierzy w to, że Klaudia jest chora, ale w życiu bym ją nie podejrzewała o takie świństwo. Nie gadam ani z nią, ani z Werą. A jak Klaudia wróci, to trzymam tylko z nią.
Przez tą głupią Klaudię mam teraz przypał na maksa. Nie dość, że okazało się, że ona wcale nie ściemnia, to mam przez nią same kłopoty. Jeszcze bardziej jej nie lubię.
Klaudia wróciła do szkoły po krótkim pobycie w szpitalu. Nadal przyjaźni się z Hanią. Patrycja i Weronika zostały ukarane naganą.
Bolał mnie brzuch.
No, ale dobrze, że już wszystko jest w porządku.